Figma ostatnio uruchomiła świetnego agenta. Przetestowałem go i nawet zaprojektowałem za jego pomocą stronę dla mojego nowego projektu, czyli agent monitor kropka i o. To nie jedyna nowość, jaką Figma ostatnio wypuściła, ale widać, że bardzo mocno inwestują w rozwój swojego produktu, a w szczególności właśnie wdrażania narzędzi związanych z A I. To na pewno miało ogromny wpływ na wzrost zaraz po ich debiucie na giełdzie, a osiągnęli niewyobrażalny wzrost rzędu dwieście pięćdziesiąt procent w ciągu jednego tylko dnia. Teraz ich wartość przekroczyła aż sześćdziesiąt osiem miliardów dolarów. No i pomyśleć, że jeszcze niedawno Adobe chciało kupić Figmę za dwadzieścia miliardów. Co najlepsze jest w tej historii? No to, że założyciel Figmy założył ją jako student i rzucił studia. Dziś ma akcje warte ponad sześć miliardów dolarów. Wczoraj nikt o nim nie słyszał, jeszcze go nie znał, a dziś jest na pierwszych stronach wszystkich gazet, w szczególności tych technologicznych. Od studenta do mili-, do multimiliardera. Ale wiecie co? To chyba dopiero początek tego typu sukcesów, a rozwój A I oraz wdrożenie agentów na pewno się do tego bardzo mocno przyczyni.